Witajcie. Mamy otwartego Gimpa. W Gimpie mamy wprowadzoną warstwę z tekstem. Jeżeli teraz wybierzemy sobie filtr, rozmycie gaussowskie, rozmycie, rozmycie Gaussa i tutaj dowolne może być takie, jak jest teraz. Mamy teraz rozmyty tekst. I wcześniej w Gimpie było tak, że tego tekstu, który zrobiliśmy, bo w tej chwili zniknęła nam warstwa tekstowa. Warstwa tekstowa, ikonka tutaj będzie wyglądała w ten sposób, że mamy taką literkę A i to jest warstwa tekstowa. Natomiast ta warstwa jest warstwą już graficzną. Ale jeżeli naciśniemy na literkę A, czyli na nasz tekst, że chcemy wprowadzać tekst i klikniemy na naszą warstwę, która kiedyś była tekstem, ale ją przekształciliśmy, nadaliśmy jej na przykład rozmycie Gaussa albo jakieś inne filtry, wówczas, jeżeli na nią klikniemy, otworzy nam się okienko, że możemy albo zmodyfikować warstwę, ale odrzucimy wtedy wszystkie zmiany, które przeprowadziliśmy. Jeżeli to klikniemy, mamy tekst, ale spójrzcie, on już nie będzie rozmyty. Jeżeli natomiast klikniemy na to, oczywiście wybierając najpierw tekst, i damy utwórz nową warstwę, pojawi nam się nowa warstwa, którą możemy wyedytować, a pod spodem będzie nasza stara warstwa tekstowa z użytym filtrem. Kiedyś, kiedy była ta funkcja niedostępna, ja robiłam tak, że po prostu kopiowałam sobie tekst w razie te, czego, gdybym chciała go ponownie wyedytować, żeby już go nie przesuwać i tak dalej. Kopiowałam sobie po prostu warstwę tekstową i na kopii wykonywałam wszystkie przekształcenia typu rozmycie, typu y, jakieś plamy z kawy i inne tym podobne rzeczy. W tej chwili można to zrobić w ten sposób. To by było na tyle. Dzięki, heja!